Twoja to może być torebka, którą kupiłaś sobie w markecie albo w galerii handlowej. Twoje mogą być stringi, które kupujesz w odpowiednim sklepie i możesz nosić albo nie, możesz wyrzucić, możesz to porwać, przerwać i tak dalej, ale z życiem tak czynić nie należy, nie wolno. To nie jest to samo. O zawłaszczaniu języka i o tej sferze, która prowadzi do wypaczania rzeczywistości, mówi się ostatnio gdzieniegdzie, ale cały czas za mało i nie cały czas tak bardzo konkretnie, jakby należało. Język według marksistów należy do sfery nadbudowy, czyli jest materialna baza i jest nad tym nasza świadomość. Elementem tej świadomości jest język, który ją wyraża. I oni dobrze wiedzą, już dawno zrozumieli, że jak się opanuje język, narzuci się pewne pojęcia, dla nich właściwe, to będą panować nad naszą mentalnością. My sobie często nie zdajemy sprawy, jak bardzo ta sfera przechodzi na nas bez naszej wiedzy, przede wszystkim bez naszej zgody, jak fatalne wywołuje skutki. Powiedzmy o takim pojęciu jak na przykład wartości europejskie. Czyli są wartości i słowo to ogólnie jest zrozumiałe, ale do tego dochodzą wartości europejskie, czyli już nie wartości w ogóle, tylko jakoś te lepsze, bardziej cenione, te, które powinniśmy bardziej pielęgnować. Ale co należy do wartości europejskich? Nic, bo tak naprawdę europejskość to jest pojęcie geograficzne. Natomiast wyrażenie w sferze języka, w sferze wartości, o mówienie o wartościach europejskich jest uzurpacją, bo to samo bez Europy, bez pojęcia europejskie przecież mamy i rozumiemy. Demokracja to także ma być ten przywilej właśnie dla tych językowców. Mieliśmy już demokrację socjalistyczną, teraz mamy demokrację liberalną, a gdzie w tym wszystkim jest demokracja i jej właściwe znaczenie? Demokracja, ogólnie mówiąc, to są rządy większości, ale biorąc pod uwagę tą wykładnię rzekomo neoliberalną, gdzie tam słowo liberalizm jest ukradzione, bo to dotyczy sfery wolności. A jaka to jest wolność, jak się nam coś narzuca, jak się nam coś odbiera? Wtedy mamy pojęcie Demokracji liberalnej, a nie wystarczy demokracja, trzymać się jej reguł i już będzie wszystko proste. Nie, bo to musi być bardzo skomplikowane, bardzo zawiłe, bo muszą być ci, którzy będą dokonywali egzegezy tego pojęcia, bo ci starsi i mądrzejsi przecież wiedzą lepiej, a my mamy tylko i wyłącznie słuchać. Do tego samego należy także słowo tolerancja, które jest opacznie rozumiane. Co to jest tolerancja? Dzisiaj wśród młodzieży, wśród młodych ludzi, studentów, jak się mówi o tolerancji, to oni wszystko sprowadzają do sfery tak naprawdę obyczajowej. L G B T to są różnego rodzaju związki nieformalne, przynajmniej na razie, tej samej płci, że nie ma płci, bo wszystko musimy akceptować, wszystko musimy tolerować, bo to jest takie szlachetne, to jest takie piękne. A czym w istocie jest tolerancja? Słowo tolerare oznacza cierpliwe znoszenie przykrości. Czyli jeśli ktoś mi dokucza, jeśli ktoś powoduje u mnie jakiś odruch niechęci, gniewu, to ja to przez jakiś czas toleruję. On mnie zaczepia. Ja nie chcę mu oddać tym samym, ale wreszcie zwracam mu uwagę i albo się odwracam od niego tyłem, albo mu wygarniam, co o nim myśli, bo to, co on nazywa tolerancją, jest wkraczanie w moją sferę, w moją wolność, w narzucanie tego, czego ja nie chcę. Prawa człowieka, także dziś kompletnie wypaczone. Człowiek jest istotą, która ma swoje prawa. To są prawa przyrodzone, niezbywalne, należy jak najbardziej szanować. Ale jeśli mówimy o prawach człowieka tylko w jednym wymiarze, w sferze określonej ideologii, to gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta tych praw? Gdzie są ci inni do czegokolwiek uprawnieni? Od wielu lat coraz bardziej modne słowo aborcja, które ma oznaczać coś, no właśnie, coś nieokreślonego. Ludziom młodym, młodzieży, dorastającym cały czas mówi się, że to jest rozwiązanie problemów. Zaszłaś w ciążę, dokonasz aborcji, nie będzie problemu. Nawet się rodzice nie dowiedzą. A poza tym dziecko to jest obciążenie, to są koszty, to jest wychowanie, to jest zajęcie czasu, czyli strata czasu. Dokonujesz aborcji i masz to wszystko z głowy. Gdybyśmy nazwali rzecz po imieniu, że jest to zabójstwo, bo chodzi o życie od samego początku, to będzie miało bardzo negatywny wydźwięk. Człowiek się zacznie zastanawiać, jak to? Ja zabójczyni, ja zabójca, ja to akceptuję, ja się zgadzam. Ale jak mówimy aborcja, to tak przyjaźnie brzmi. Po pierwsze, obcojęzyczne słowo, niezrozumiałe przez przynajmniej dziewięćdziesiąt procent tych, którzy tego słuchają. A słowo się niestety wżarło do świadomości tak powszechnie i tak głęboko, że nawet w kościele, nawet księża posługują się tym słowem całkowicie bezwiednie, mimo że oni to rozumieją, ale przejęli tą sferę językową do siebie, czego być nie powinno. Co to znaczy aborcja? To pochodzi z niemieckiego słowa abort, czyli wychodek, ustęp, miejsce, gdzie się wyrzuca nieczystości. Czyli Przerwanie życia, odebranie życia małemu takiemu ludzkiemu stworzeniu, które jest bezbronne, niewinne, nie może się przecież bronić, wyrzucenie jego szczątków do wychodka jest czymś dla nich zupełnie naturalnym. Ale jak nazwiemy to wszystko, tak jak się to powinno nazwać, to będzie źle brzmiało. Natomiast aborcja brzmi całkiem przyzwoicie. Czyli możemy chronić żabik skrzek, no bo przecież stworzonka są pod ochroną, ale życia ludzkiego już nie. Dlaczego? Bo można je przerwać. Co to znaczy przerwać? Przerwać można mecz piłkarski, przerwać możemy posiłek, przerwać możemy czytanie książki czy gazety, wrócić do tego później, ale życia ludzkiego nie, bo do tego już nie wrócimy, już do tego nie nawiążemy. To jest czyn bezpowrotny. Logika jest taka, że jeśli można dokonać przerwania życia dziecka, które ma trzy, cztery, sześć, teraz już nawet dziewięć miesięcy, to równie dobrze, jak już to wchodzi do powszechnego dosyć użytku w Europie i nie tylko, można pozbawić życia człowieka ośmio-, dziesięcio-, dwunastoletniego, bo on się nie nadaje do normalnego życia, bo on ma schorzenia, których nie usuniemy, bo on jest obciążeniem dla rodziny i społeczeństwa. Ale skoro tak, to z tego samego punktu widzenia możemy określić jakieś kategorie niepotrzebne, nieużyteczne. To przecież było. To stosowali Niemcy. Żyd nie jest potrzebny, możemy go wyrzucić. Możemy wyabortować z ludzkości całą gałąź takich ludzi, których się określa jakimś pejoratywnym mianem. I to ma być usprawiedliwienie. I to całkowicie wystarczy. Bardzo pokrętna logika. Moje ciało, moja sprawa. Mogę zrobić z tym, co chcę. Nie. Twoja to może być torebka, którą kupiłaś sobie w markecie albo w galerii handlowej. Twoje mogą być stringi, które kupujesz w odpowiednim sklepie i możesz nosić albo nie, możesz wyrzucić, możesz to porwać, przerwać i tak dalej, ale z życiem tak czynić nie należy. Nie wolno. To nie jest to samo. I mamy albo przygotowanie do życia w rodzinie, albo ideologię, którą określa się skrótem kilkoma literami, która ma wszystko załatwić i w dodatku wszystko usprawiedliwić. Otóż jedna z dziennikarek w Polsce, Katarzyna Kolenda-Zaleska, nie tak dawno wyraziła się, że L G B T to są wszyscy ludzie. Ale jeśli wnikniemy w treść tego pojęcia, to mamy L lesbijki, G geje, B biseksualni i T Trans, czyli te wszystkie odmiany seksualne, które są tym mianem określane. Jeśli to są wszyscy ludzie, to gdzie są ludzie hetero? dziewięćdziesiąt parę procent jest w ten sposób wykluczonych. Stosowanie tego pojęcia bez wnikania, co znaczy, powoduje, że ci, którzy się tym posługują, tak naprawdę z tego pojęcia i z ludzkości się wycofują. Przestają mieć cokolwiek do powiedzenia. Wszędzie tam, gdzie jest cywilizacja śmierci, gdzie jest narzucany taki model, okazuje się, że najwięcej młodocianych ciąż jest tam. Nie wśród tych społeczeństw, które tego nie akceptują. Nie wśród tych społeczeństw, które to narzucają, tylko tam, gdzie to jest całkowicie otwarte, całkowicie dowolne i całkowicie akceptowane z przyzwoleniem i z poparciem instytucji państwowych. Jest to przykład nędzy umysłowej, że zgadzamy się, nie myślimy, tylko inni myślą za nas. Nie stosujemy słownictwa odpowiedniego, tylko akceptujemy słownictwo, które jest nam narzucane. I nie wiadomo kiedy przekraczamy tą delikatną granicę, stajemy się tak właściwie mentalnie ludźmi z tamtej strony. My tego nie chcemy, my z tym walczymy, my się z tym nie zgadzamy, ale już jesteśmy tam. Bo przejęcie języka tych, którzy nam go narzucają, powoduje, że tracimy własną tożsamość.